Yo, Adi z AdiVenture wita. Dzisiaj z racji tego, że pękło mi w Indiach równe 4 tygodnie, będzie małe podsumowanie. Jak to ktoś kiedyś powiedział, podsumowania dobre są na koniec życia, ale nigdy nie wiadomo, więc zrobimy to czterotygodniowe teraz. Zacznijmy od samego początku. Po 5 różnego rodzaju wtopach w kontaktach z Hindusami, którzy obiecali, że załatwią pokój albo że ogarną, przygarną. Po 5 wtopach znalazłem się bez absolutnie żadnego kontaktu w Dubaju. Byłem tam w niedzielę, o 22, a w niedzielę o 7 rano jeszcze sprawdziłem ostatnie maile i okazało się, że gość, do którego mam przyjechać, który miał być mi gospodarzem, pokazał mi kitę. Więc przerażony jak nieszczęście, taki mały, biedny chłopiec z Chodzieży błąkający się, nie wiedziałem, co zrobić. Koniec końców znalazłem się w tej samej kolejce, w której znalazła się pewna niewiasta, że była najładniejsza z całej kolejki. No to zapytałem, czy leci do Bangalore. Ona powiedziała, że leci. No to ją zapytałem, czy nie ma jakiegoś pokoju do wynajęcia, albo jej znajomi, albo jej znajome, albo jej rodzina. Kazała dać mi jeden dzień i po tym jednym dniu, który spędziłem z moim nowym przyjacielem z Niemiec, Jonasem, po tym jednym dniu zadzwoniłem, a ona napisała: wbijaj, spotkajmy się przy posterunku policji, moi bracia już tam czekają. Zajechałem i od tamtego czasu mieszkam już prawie miesiąc w jednym miejscu, co mi bardzo odpowiada, bo nie chciałem mieszkać po żadnych hotelach, hostelach, couchsurfingach, więc jestem jak najbardziej zadowolony z takiego obrotu sprawy. Epicka sraka, żyganie jak stąd do Chodzieży, porwania, gwałty, kradzieże nerek, komary wielkie jak jastrzębie, w dodatku każdy roznosi po 15 różnych rodzajów malarii, warzywa, które można zjadać tylko po wykąpaniu ich całonocnym w detergentach, złodzieje, oszuści, syf, brud, smród, takie mniej więcej informacje docierały do mnie, kiedy przygotowywałem się do wyjazdu do Indii. Co z tego okazało się prawdą? No myślę, że tylko sprawy ogólnohigieniczne nie są tutaj na najwyższym poziomie, ale tak. A propos problemów gastrycznych, nie miałem żadnych od pierwszego dnia. Od pierwszego dnia Zacząłem nie stosować się do porad, czyli jem warzywa bez mycia, jem od samego początku na ulicy, kąpię się w rzekach, jak piję raczej wodę butelkową, ale jeżeli myję zęby, to już staram się robić wodą z kranu, żeby się przygotowywać, bowiem kąpiel w Gangesie jest już blisko, ale trzeba się do tego całkiem nieźle przygotować. No, co do kradzieży, w życiu nie spotkałem bardziej uczciwych ludzi. Zostawiam na przykład im telefon, biegnę, żeby mi robili zdjęcie. Wszyscy są zadowoleni, czekają, żeby zrobić sobie selfie nie, żeby zrobić sobie po prostu fotę ze mną, bo jakoś im jest w ten sposób miło. Hindusi są ludźmi, którzy są chyba najbardziej otwartymi ludźmi, jakich spotkałem. A w swoim życiu spotkałem już Niemców, Anglików. I jak to się mówi, Anglicy są tak dobrze wychowani, że są mili, a Niemcy są tak szczerzy, że nie są mili. Zbijając te dwie różne nacje i porównując je z trzecią, powiem, że Hindusi są po prostu rewelacyjni. Niestety czasami ma to też swoje minusy, bowiem na przykład ta rodzina codziennie pyta mnie, czy coś jadłem. Muszę się mieć na baczności, bo jeżeli powiem, że nie, to od razu noszą mi jakieś jedzenie. A ja nie chcę. Ja tam sobie jem na ulicy i jest mi dobrze. Wieczorami starają się zorganizować jakoś czas i na przykład jedziemy sobie na jakieś jedzonko. Zazwyczaj chcą, żeby to było KFC albo McDonald's, w którym serwują tylko kurczaka, bowiem wołowina jest haram, czyli no nie do końca fajna. Mówię im, że chcę raczej takie typowe jedzenie ich. No trochę się dziwią, ale ogólnie do przejścia. No i oczywiście nigdy nie chcą, żeby płacić. Kiedy mówię, że w Europie no raczej jest tak, że no za pieniądze, za pieniądze, to się dziwią, mówią, że tu jest inaczej. Hindusi żyją w bardzo tradycyjny sposób. Tutaj nie ma miejsca na odszczekiwanie się starym, wyłażenie na imprezy. Tu nie ma picia, tu jest dobre wychowanie i życie w rodzinie. Wiem, jak to brzmi dla was. Gdybym był w Polsce i usłyszał takiego jakiegoś przystarego kolesia w okularach siedzącego na tle palmy, to też bym powiedział: chłopie, stuknij się w łeb, nie ma jak to sobotnia najebka. No tutaj to działa troszeczkę, troszeczkę inaczej. Bardzo ciekawe zderzenie, bardzo ciekawe zderzenie kultur. Od miesiąca nie piję browarów, bowiem nie mogę. W tym domu browary są zakazane, podobnie jak jedzenie świni. No, co jeszcze?
Przyjeżdżając tutaj miałem 30 kg ekwipunku. Po prostu od tego ekwipunku to prawie mi plecy pękły. A moja apteczka zawiera z 25 różnego rodzaju produktów, z czego na chwilę obecną przydało mi się tylko co? Mydło. Mydło i spirytus salicylowy. Reszta jest absolutnie niepotrzebna. Jakiekolwiek elektrolity, jakiekolwiek rzeczy na rozbicie sraki albo na przyspieszenie jej. Nic nie jest potrzebne. Także mogę powiedzieć, że ten miesiąc upłynął mi na totalnym lenistwie. Podsumowanie zakończone. Jak widzicie, na tle prania specjalnie dekoracje zostały ustawione. Słuchajcie, ludzie, jak się często mówi, kochani, ja nie wiem, czy my się kochamy. W każdym bądź razie robię filmiki o Indiach, wy je oglądacie, jest fantastico. Słuchajcie, może jakieś propozycje, może jakieś pytania. Z dziką chęcią odpowiem nawet na te najbardziej dziwne. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, walcie, będę na nie odpowiadać.